Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie następny odcinek z gry. Oczywiście już wiecie jakiej. I dzisiaj spróbujemy sobie zrobić GR 60. Szczerze mówiąc, to jest chyba najwyższy GR, jaki do tej pory zrobiłem. <clears throat> Oczywiście robiłem to wcześniej, jakiś czas temu na Bulkatosach. Teraz to zrobię na buildzie z kafarem i z rozpruciem. Na buildzie zmodyfikowanym przeze mnie, na którym się naprawdę bardzo, bardzo fajnie gra. Już wielokrotnie w poprzednich nagraniach mówiłem, czemu akurat mi odpowiada. Pewnie jeżeli dojdę już do jakiegoś tam poziomu trudności, to pewnie przejdę na klasyczny, bo jednak on zadaje troszeczkę więcej DPS-u. Chociaż trudno mi powiedzieć. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Pamiętajcie, żeby zalajkować, jeżeli Wam się podoba to, co robię dla Was. I co? Piszcie komentarze. Powodzenia, jeżeli robicie jakieś wyższe GR-y. No to dobra. Lecimy. <clears throat> Wybieramy sobie GR 60. O ile dobrze pamiętam, ostatnio robiliśmy 50. I zobaczmy, co nam się trafi. No i oczywiście ulubiona, ulubiona miejscówka. Szczególnie moja. Uwielbiam tą miejscówkę. <clears throat> Uwielbiam tych przeciwników. Myślę, że jest duża szansa, że się wszystko uda. Oczywiście mówię to sarkastycznie. No bardzo, bardzo nie lubię tej miejscówki. Ale zobaczymy. Przede wszystkim, żeby byli przeciwnicy. Bo jak nie będzie przeciwników, to będzie dupa blada.
Potrzeba więcej czasu.
Okej, mamy pierwszą elitę. Ale zobaczcie, mamy tych dupków. A oni naprawdę biją.
Więdniesz pod moimi ciosami.
<clears throat> Oni naprawdę biją. Bez dwóch zdań.
Wciąż czekam.
No, mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy z nimi. Bardziej, że Gierek jakoś wydaje mi się, że jeszcze jest w miarę nie za trudny.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. Na szczęście w miarę jakaś jest intensywność, to jest dobre.
Niemożliwe.
Jak będzie intensywność, jak będą przeciwnicy, to będzie dobrze.
Wciąż czekam.
Dobra. Muszę jeszcze zrobić nagranie związane z buildem pod falę.
Potrzeba więcej czasu.
Piszcie w komentarzach, czy gracie tym buildem, jak wam się on podoba. I czy nagrać go dla was. No, takiej rewelki nie ma, jeżeli chodzi o intensywność.
Nie mogę.
Jest ok, ale jest średnio. Lecimy dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
No. Przeciwnicy, przeciwnicy, ja muszę zadawać obrażenia. O, elit. O jest.
Słabeł.
No i to, co nie lubię właśnie. Właśnie to, że
Nie ma mowy.
gdzieś tam zawsze trzeba zakręcać. Popatrzcie, do tej pory jedna elita. Niezbyt miło. Dobra, mamy elitę. Co prawda żółta. No ale co zrobić? Dobrze, że w ogóle jest.
Nie dam się zatrzymać.
Dobrze, że w ogóle jest. Dopóki są przeciwnicy, to się pobawimy nią trochę. Choć jakoś schodzi.
Wciąż czekam.
Kurde, jak się robi jakieś tam wyższe giery, 70 czy coś, to ogólnie w miarę easy to leci. O, kurde, kulka została. Dobra, już jest ok.
Nie mogę.
Zobaczcie, cały czas praktycznie mam do pełna furii. To jest bardzo, bardzo przyjemne. Szkoda, że tylko troszeczkę więcej nie ma DPS. Ok, szybkość. Dobra, i elita.
Potrzeba więcej czasu.
Ok, nice.
Jędrniesz twoimi ciosami.
Świetnie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. Jeszcze nie rozwaliłem, jeszcze kawałek gdzieś był. Dobra. Lubimy szybkość. Najchętniej bym w ogóle się stąd wydostał.
Potrzeba więcej czasu.
Z tej miejscówki.
Do piekła psie.
Bo nie jest super, super rewelacyjna. Nie jest najgorsza, ale też nie jest najlepsza.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wolałbym widzieć jeszcze większą intensywność. Więcej elit. Ok, jest wyjście. Dobra, ale tą elitkę myślę, że tutaj machniemy jeszcze.
Wciąż czekam.
Myślę, że ją tutaj jeszcze ciachniemy.
Potrzeba więcej czasu.
No.
Niemożliwe.
Padaj, padaj, padaj szybko. Szkoda time'u. No pewnie znając moje szczęście będzie ponownie ta sama miejscówka. Zaraz zobaczymy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie, jest ta. Jak będzie intensywność, to będzie ok.
Wciąż czekam.
Zaraz się przekonamy. Jak najwięcej przeciwników, jak najwięcej.
Do piekła się. Nie ma mowy.
Proszę bardzo, czy to jest elita? Ta jest elita. Oj, tu jest nieprzyjemnie. No.
Potrzeba więcej czasu.
Dawaj. O, tu jest więcej przeciwników, ale też jest nieprzyjemnie.
Słabeł!
I jeszcze jedna elita. No dobra. Zobaczmy.
Wciąż czekam.
Tutaj są też. Okay.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie możesz się ze mną mierzyć.
No. Trzeba by trochę nadrobić czas.
Wciąż czekam.
Ale jak dam radę rozwalić te dwie elity, to powinno być ok. Będzie tam jakiś progresik.
Nie mogę.
No. Kurde, przydałoby się więcej przeciwników.
Niemożliwe.
Dobra, jedna już poszła. Dobra, jeszcze laska.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jakaś rewelacyjna nie jest ta szczelina, bez dwóch zdań. Dobra. Lecimy dalej.
Potrzeba więcej za mało furii.
O, tutaj mi się już podoba. Ładowanie. Dobra. Nice. Jeszcze jakby jakaś elitka była, to już w ogóle by było super. Ale niestety nie jest tak dobrze, a jest elita.
Wciąż czekam.
Dobra. Ale laserków nastawiała, cholera. I jeszcze jest z tym, jest jeszcze z szyldem.
Uleczyłem się.
Ups, cholera. To było niebezpieczne, powiem wam. <clears throat>
Potrzeba więcej czasu.
Dobra. W porządku.
Pytanie jeszcze, jakiego dostaniemy od bossa.
Nie ma mowy. Do piekła psie.
No, dalej. Tutaj już jest ładna intensywność.
Nie jestem jeszcze gotów.
I przyjemnie się tutaj gra. Ale jeszcze tak czasu jest, szczerze mówiąc, na styk. Wolałbym mieć trochę więcej. Wolałbym nadrobić. Proszę bardzo, mamy kapliczkę. Czego? Mocy.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Pytanie, czy tak kurde się cofać dużo?
Wciąż czekam.
No, tutaj kurczę, szczerze mówiąc, tutaj nie skończę. Okej, dobra, weźmiemy kapliczkę, trudno.
Nie jestem jeszcze gotów.
Przynajmniej szybko zrobimy tą elitę.
Jak smakuje strach?
Co nam też pomoże. Dobra. Lecimy dalej.
Niemożliwe.
Cholera, nie w to. Już tak myślałem. Już tak myślałem. Powinno być chyba ok, zobaczymy. O, proszę bardzo, jeszcze jedna elita. Dobrze.
Potrzeba więcej czasu.
Jeszcze, no,
Do piekła psie.
za dużo się nie wbiłem. Ale jest ładna intensywność. To jest najważniejsze. Jak szczerze mówiąc nie ma co bić, no to niestety człowiek nie zrobi cudów.
Wciąż czekam.
Dobra, mamy strażnika. Już powinniśmy go mieć.
Nie mogę.
Dobra, tutaj nic nie ma. No, dawaj strażnik. Dobra, zobaczmy, co tu będziemy mieli.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, jest strażnik.
Potrzeba więcej czasu.
No niezbyt miły strażnik. Nie da się ukryć. I zobaczymy, czy wystarczy mi czasu. Czy ja nie była jakaś rewelacyjna.
Wciąż czekam.
Powiedziałbym raczej, że była słaba. Tak od połowy mniej więcej, trochę było lepiej.
Potrzebuję furii.
Miejmy nadzieję, że pójdzie dobrze.
Nie jestem jeszcze gotów.
A jak nie, to trudno.
No.
Potrzeba więcej czasu.
No tutaj trzeba, kurczę, uważać na tych ziomalu. Powinno być raczej ok. Mam nadzieję. O ile gdzieś mnie nie trzaśnie.
Wciąż czekam.
Puszczę sobie trochę. Oczywiście cały czas trzeba go nawalać, żeby czasu starczyło.
Więcej furii. Potrzeba więcej czasu. Jestem ciężko ranny.
Widzieliście, już byłem na czerwono. No, to jest taki zdradliwy przeciwnik.
Nie jestem jeszcze gotów.
A wiadomo, na barbie jak się straci taguka, no to już jest ciężko. Ale tak jak widzicie, zero problemu z furią, zero problemu z...
Potrzeba więcej czasu.
No. Wolę sobie go odpuścić.
Wciąż czekam.
Praktycznie płynnie chodzi cały build, bez dwóch zdań.
Potrzebuję furii.
Kwestia tylko i wyłącznie DPS-u. Jak na razie na tych gierkach, które ja śmigam, to bardzo miło, bardzo przyjemnie.
Nie jestem jeszcze gotów.
No. Oczywiście już na wszelki wypadek użyłem potki.
Potrzeba więcej czasu.
Powinno być ok. Muszę jeszcze mieć potę potem na jego rage tak zwany, na sam końcu.
Więcej furii.
Teraz będę musiał bardzo uważać.
Nie jestem jeszcze gotów.
No.
Wciąż czekam.
Muszę uważać. Potę już mam, ok, mam potę. Powinno być dobrze. Nie będzie jakiegoś rewelacyjnego czasu, ale tak jak widzieliście, średnia szczelinka bez dwóch zdań.
Za mało furii. Potrzeba więcej czasu.
Zaczyna rage'ować na koniec. No, teraz trzeba mu odpuścić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Cholera, kurwa. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Straciłem taguka.
Wciąż czekam.
Będzie okej.
Więcej furii.
Ale muszę uważać, żeby mi na koniec jeszcze nie ciachnął.
Nie ma mowy.
Dobra, już po nim. Okej, no i mamy 60.
Nie było jakiegoś większego problemu. Szczelinka była średnia.
Nazywam się Ushi. Podobnie jak Orek służyłam starożytnym Nefalemom.
Witam, witam już.
Kiedy w dawnych czasach bohaterowie udowadniali swoją wartość, w nagrodę oferowałam im uszlachetnianie klejnotów. Jeśli posiadasz klejnot odpowiedniej jakości, mogę spróbować zwiększyć jego moc, bohaterze.
Okay. Pewnie. Damy radę.
Może będę mogła pomóc?
3 razy sukces. 3 razy sukces. Proszę bardzo. Elegancko.
Muszę wrócić.
Ok. Zidentyfikujemy, zobaczymy jaki czas. 14 minut. To niezbyt dobry, ale średnia była szczelinka. Ok. Pamiętajcie, żeby ocenić. Każdy like bardzo pomaga mojemu kanałowi. Z góry dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. I co? Wchodzimy już z gierkami do 60+. Elegancko. Cieszę się bardzo z tego. Myślę, że do jakiegoś 63-64 powinniśmy dojść bez większego problemu. W pewnym momencie po prostu trzeba będzie więcej prób. Szczerze mówiąc, wszystkie te GR z bomby nagrywam za pierwszym razem od razu. No i jedność. Kurde, nigdy mi nie może wypaść taka jedność, żeby był socket i żeby było 6% szansy. Nigdy, nigdy. Co prawda mam ładną jedność, bo moja jedność jest naprawdę ładna. Ale widzicie, tego 0,5% brakuje i 2%, że chciałbym mieć idealną. No i tutaj ten pierścień jest bardzo ładny, bardzo ładny. Ok. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. <laughs> Czy wyrównałem swój rekord? Myślę, że jest do zrobienia 63-64 bez większego problemu. Ok, dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki. Pamiętajcie, żeby zalajkować. Z góry dziękuję za całe wsparcie, jakie mi dajecie. Naprawdę jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. To co? Piękne dzięki. Pa, pa i cześć.